Że to powiem, ale tak tęskniłem za lifehack. Pamiętajcie, 111 tysięcy łapek w górę pod...
Okej, jadę do Szumiego. Zobaczymy, jaka będzie. Zostawił. Żebyście zostawili łapki w górę pod tym filmem, jak ich będzie 33 300.
Myjcie się.
Jessica, nikogo.
Z koleżannych tradycji, niepisanych zasad, które sięgają czasy daleko przed książkami, które dzisiaj zrozumiałe są tylko dla wtajemniczonych. Dlatego też w dziś odcinka jest World of Tanks, najpopularniejsza gra online z czołgami.
Witam was, kochani, serdecznie w mojej
kolejnym odcinku z Kidropa.
Zanim zostawisz łapkę w tym, zanim zostawisz łapkę
Majzet, czyli nowym 60 Seconds Reatomized i w tle muzyczka, ale jakaś cicha ta muzyka. Dlaczego taka cicha muzyka? A no właśnie, dlatego, że oni wszyscy czekają już na nas w schronie i na wasze łapeczki wakacyjne w górę.
Się spodoba, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry. Fajnie, jeżeli będzie 20 tysięcy łap do góry. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego nie robicie i wpadajcie na vitoshop.pl.
To jest, drodzy, dzisiaj bardzo ważny moją książkę
Wrócili się od niego. Bladeusz Company przedstawia jedyny w swoim rodzaju sklep internetowy Genesis. Sklep dla prawdziwych graczy. Znajdziesz tam gamingowe fotele.